Tak, na dzisiejszym locie mamy wszystko. Jastrząb, sokół, jeszcze orzeł.
Orzeł teraz, piękny.
Dowiedział się, że my tu przychodzimy, teraz wszyscy będą chcieli.
Ale ładny, no.
O, i nawet samoloty. Prezes jest. Mam nadzieję, że się nie spóźniłem. Zadam panie Marku, dwa zostały.
Dwa zostały w domu, tak.
No, czerwony ten.
Jeden twój i jeden taki, na którym mi zależało, ale coś niewyraźnie wyglądał, także
No, a ten ode mnie to możemy pozdrowić przy okazji tego, co go trzymał cały sezon, bo mógł gołąb sobie lecieć, a ktoś go przykisił, ściągnąć TPS-a i teraz wypuścił, to już...
tak.
Ale pokazał upartość, że wrócił, nie?
Wrócił, tak, tak.
No i fajnie.
No i już nie szedł na lot.
Dobra. Dzień dobry, witam wszystkich hodowców, hodowczyni. Dzień dobry, panie Marku.
Dzień dobry, witam wszystkich.
Mówimy głośno, jak zawsze, bo później chłopacy nie słyszą, się dopytują.
Tak. A moje gardło już też szwankuje, bo już przeziębiony trochę.
No tak jest. Ale tak, przed nami lot numer 5.
5, tak.
Najprawdopodobniej ostatni, chyba że będzie lot dodatkowy.
No ma być okręgowy. No jak zobaczymy, ile przyleci. Jak przyleci dużo, no to można dać tam z piątkę.
No. Tak.
A jak... No na razie praktycznie wracają, tak jakby można powiedzieć, dwa giną, jeden, ale to znów z drugiego lotu dojdzie. Teraz znów dałem 52, a 57 chyba dawałem na pierwszy, jak się...
Mhm. Czyli tak.
No nie jest tak źle. I dwa w domu, no to 54.
Można powiedzieć praktycznie tfu, tfu, bez strat.
No tak może.
Lot numer 5, Kablow, 340, 320, 330 km.
Tak. No do mnie może trochę mniej. Tak.
O 10 km będziemy się tu kłócić.
Tak.
Gołąbki wczoraj koszowane. Lot razem z Odolanowem, tak?
No nie wiem do końca, jak to jest, bo wspólnym transportem, ale niby mamy osobno puścić.
Znaczy wspólnym transportem.
No nie wiem, no to...
Dla nas może by było lepiej, że się wtrącę, bo tak by chyba nie pociągły te gołębie, nie?
No tak, tak.
No, ale muszą sobie radzić.
Muszą sobie radzić, no.
Pogoda wymarzona na lot?
No nie jest źle. Są chmurki, wiatr troszkę boczny, ale to tak.
Jutro ma być spychający na morze. Dzisiaj też lecą wspólne gołębniki finały. Rogowo, tam Tadeusza Raburskiego.
Tak, witamy i życzymy mu jak najlepiej.
Tak, dwa gołąbki. Pisałem do niego, że trzymam kciuki, a on widok w pracy, ale może specjalnie poszedł, żeby <laughs> głowę sobie czymś zająć.
No.
Także, no i dobrze. I tam na Krakusie, tu naszego kolegi Darka Malinowskiego, Bogdana Michalaka gołębie walczą.
Tak.
Także oby wygrał sprawiedliwie najlepszy.
No i w Gacce jeszcze jest lot też.
A tak, dzisiaj już może siadają gołębie, nie?
Tak, tak.
Dobrze, to co? Czekamy na gołąbki.
No, za dużo nie ma co tam. Nie liczę na nie, bo raz tylko miałem wywiezione koło domu. Nie chcą latać. Apetyt znów mają straszny. Nie wiem, czy coś w środku siedzi, ale Niekiedy jest tak, że <clears throat> gołębie koło domu nie chcą latać, a z lotu wracają.
No, przylecą.
Także zobaczymy.
No i dobrze. I tak myślę, że będzie tym razem. Czekamy na gołębie.
Oby. <laughs>
Gołębie puszczone 7:45, jest 12:10, to jest 4:25 chyba lotu.
Tak, tak.
Przed chwileczką z przodu zgłosił kolega.
No tak, no i on gdzieś koło 10 minut trzeba doliczyć, bo to pierwszy gołębnik. No jakby tu wszystko dobrze było, no to powinny być, nie?
No. No to dobrze, to się
A ma większą ilość, jakby już powinno się coś pokazywać, ale w słowie nie widać nic, żeby...
przeszło 6 gołębi na Milicz, nie?
Tak, tak.
Dobra, czekamy na gołąbki.
Zygmunt ma 33 sztuki. 10, a jest chyba tylko...
Nie ma?
No są dwa. No dobra. Chodź, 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 chodź.
12:13, aby nie pechowo.
Chodź, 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 chodź. Chodź, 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 chodź. Adrian też ma już dużo.
Dwa pierwsze, co to za gołębie?
No pierwszy jest po moich tam gołąbkach, a drugi jest Tadzia Raburskiego.
O!
Wyróżniający się taki gołąbek.
<laughs> Szczerze dane i dobrze, czekamy na gołąbki.
Szczerze dany, tak. No. Ale ten od Piotrka.
12:17, 4 minutki przerwy.
Nie, nie.
Ale na niebie cisza.
No. Kapki nie, to są chyba wrony.
O, tu u pana Marka nawet wrony i kawki siadają. Ale tam szła grupa.
Chodź, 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 chodź. Do Dominika. Chodź, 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 chodź.
12:21. Pojedynczo gołąbki przychodzą, ale idą w końcu jakieś grupy gołębi.
Ty? Od tego. Tatka, ale on nie miał eski. Chodź, chodź, chodź.
I Tadziu mnie ograł.
Dwa dostały Tadzia eskę, a
12:22. Idą, idą tam z tyłu.
jeden się.
Jeden tu do pana.
Tak?
Tak, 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 tak. Tu, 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 tu. Chodź, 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 chodź.
No ten raczej nie ma eski.
To by był szósty. Chodź, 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 chodź. Kurde, miałem dać. No. Chodź, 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 chodź. Chodź, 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 chodź.
Siódme? Nie.
Chodź, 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 chodź. Chodź, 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 chodź.
Siódme?
Siódmy.
12:23.
Chodź, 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 chodź. Lepiej, żeby właśnie ten karpiaty zaszedł. Chodź, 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 chodź. O, drogi oddechowe mają. Bo... Chodź, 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 chodź.
12:24. Jest.
Chodź, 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 chodź.
Ten tu od mojej strony przyleciał.
Nie ma S.
To ile? 9 gołębi, 3 eski, tak? Czy 10? Tak?
Tak.
Jest następny. Też z tamtej strony przyleciał.
Mhm. Chodź, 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 chodź. Niektóre więcej, a niektóre mniej. Chodź, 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 chodź. Chodź, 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 chodź. Chodź, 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 chodź. O głowy.
Jest go.
Tylko czy to ten? A gdzie tam? Nie dostał. Chodź, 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 chodź. Chodź, chodź, chodź. Chodź, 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 chodź. Chodź, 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 chodź. Chodź, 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 chodź. Chodź, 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 chodź. Gołębnikiem, proszę.
Jastrząb. A sokół gdzie jest? A tu.
Tu w prawo troszeczkę.
O, jest. Duet. Chodź, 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 chodź.
Tu może być ten Marka to pierwszy był tydzień temu. O tu. Chodź, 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 to tak.
Oj, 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 oj.
Chodź, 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 chodź. Chodź, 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 chodź.
Jest.
Chodź, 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 chodź. Mniej więcej stąd teraz.
Niebieski, nie? Podogrywam jeszcze.
No to jest po tym twoim.
Porudem? A też szły zupełnie od gdzieś stąd, nie?
Znaczy jaszczą.
O.
Co to się dzieje? Ale.
Tak, na dzisiejszym locie mamy wszystko. Jastrząb, sokół, jeszcze orzeł.
Orzeł teraz. Piękny.
Dowiedział się, że my tu przychodzimy, teraz wszyscy będą chcieli.
Ale ładny, no.
O, i nawet samoloty. Chodź, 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 misiu.
No jeszcze nie nalatany.
Może brat Rudego.
Chodź, chodź, chodź. No. Przyproszony, bo to krążą te.
Sokoły. Orły, sokoły.
Chodź, chodź. No, tu do góry, widzisz, patrz. Orzeł, jaszcząb, jeszcze sokoła brak.
A jak? Będzie.
No. Chodź, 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 chodź.
Skrzydełka rozłożone.
Chodź, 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 chodź.
Z ponad 5 godzin lotu już, nie?
Jak?
Ponad 5 godzin lotu.
No. Tamten porwał, nie?
Nie, nie, temu chyba do mnie, czy tamten zabrał?
Tamten chyba.
Marku, godzina 13. 5 godzin, 15 minut lotu.
Tak.
Wydawałoby się z boku, że łatwego, ale gołąbki przychodziły z różnych stron i skrzydełka rozłożone, niektóre nie.
Tak, tak. Rozłożone już. No, może też i w środku coś tam im dolegało, no nie wiem.
No. Jest na tą chwilę ile gołębi?
21.
21 z 50.
Dwóch.
Z 52 to nie ma połowy.
To połowy nie ma.
Zegary to już z boku podsłuchałem już za chwilę, na 14.
Tak.
Konkurencja miała troszkę lepiej, znaczy no.
No jedni lepiej, jedni gorzej, także ja jestem chyba po środku.
Mhm. O.
<laughs>
No to dobrze.
No.
Oby doleciały na to. O.
Chodź, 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 chodź. Tak to nawet nie. Zaglądają, zobacz jeszcze. Chodź, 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 chodź.
O ja. Dzisiaj na niebie mieliśmy wszystko. Orły, sokoły, krogulce, bocianów nie było, samoloty nisko latające, balonów nie było, także i tak to prawie wszystko, tak.
Tak. No. Prawie wszystko było.
Czyli na te przelotowe warunki dosyć ciężkawo gołębie się rozglądały, nie?
Stały się Tadzia gołąbki, bo na 3-3 są.
O, kompleksowo.
Dwa takie, można powiedzieć, czołówce.
No.
U mnie, bo tam nie wiem jak koledzy, zobaczymy. No Zygmunt niby miał bardzo dobrze i Adrian.
No.
A reszta to chyba będzie podobnie jak ja.
Od nas chyba jest jeden gołąb i po naszych jest jeden gołąb, nie?
Tak.
Po rudym.
Dwa są, dwa.
Dwa? Aha, no to one fajnie lecą nawet, nie?
No, jako młode są dobrze.
No, no to dobrze.
No zobaczymy. Szkoda, że tak mało, no bo już na pewno będą zaraz odpoczywać, bo to młode gołębie teraz, no, drogi oddechowe się...
Gdzieś przysiądą, mówi pan? Jest, jest chyba moja, czy nie? Coś białego poszło.
Nie, nie.
Nie. To co? Oby się zeszły, panie Marku.
Tak jest.
I dla tych, co tam oglądają, to dziękujemy za komentarze. Czyta pan komentarze?
Tak, tak.
No to dobrze, coś pan tam nie odpisuje. No.
No ja nie odpisuję.
<laughs> No, a jeszcze dla zainteresowanych będą przesunięcia tutaj w gołębniku lotowym na rozpłód, a rozpłód nie z gumy, to coś tam będzie do nabycia, tak?
Tak, tak, bo to na pewno mam 22 pary, a chcę zejść <laughs> do 15.
Mhm. No to dobrze.
Także 7 par trzeba będzie no, przesunąć.
Przesunąć.
Tak.
No to dobrze, to może coś tam zaprezentujemy.
Z lotowych wezmę może z dwie <laughs> sztuki, no to by było dwie pary, znaczy to 16, 17, bo to 22 to bardzo dużo.
No to dobrze, coś tam może nakręcimy. Pozdrawiam wszystkich.
Pozdrawiamy.
Dziękujemy za oglądanie. Do widzenia.
Do widzenia.